Wszystkim. Dzisiaj będziemy się bawić tak moimi końmi. Tak bardzo chciałam jest. O, Boże, jest światło zapalone. To jest mój nowy piesio. W ogóle kupiłam go z końmi, ja wam nie pokazałam. Przesłodki jest. Tak wygląda moje łóżko do spania. Prezentuje się tak. I no. Będziemy się bawić, bawić, bawić. Ustawię tą kamerę gdzieś tutaj.
Była największa statystą.
O. Będziecie się na, na konie.
Dlaczego tak interesowała cię moja adopcja? Ale powiedziałeś kiedyś, że nikt mnie nie...
Nie wiem, jak wam to ustawić. Tak musicie mieć. Ja nie wiem, jak wam to ustawić. Może tak wam ustawię. Gdzie w sumie? Nie wiem, czy będzie widać. Czekajcie, żeby ten odcinek był szybki. Mm, no. Ała. O Boże.
Adopcyjna
To jest najgorsze. I dzisiaj będziemy jeździć na jakimś koniu. No. Więc my szykuj, będziemy szykować konia z wami. Z wami, z wami. Ten film będzie trwał też cztery do trzech minut.
Matka mówiła, że przez pierwszy rok pomawiała mnie
Od trzech do czterech minut będzie trwał. Dobra, nie przedłużę. Będziemy jechać na jakimś koniku. Dobra, tym.
które ma miesiąc. Może zrobić coś tak złego, że rodzice
Dobrze. Piorunek, piorunek. Zaraz wam pokażę wszystkie konie, jak się nazywają. Pojeżdżę sobie pierwszym. Luźny. Yy,
A Steve Jobs.
pojeździmy sobie.
Zabrali właścicielkę restauracji.
Boże. Jezus Maria. To się nie da. Dobra, pokażę wam piętnaście procent, więc pokażę wam konie najpierw. Tutaj widzieliście jeszcze konie. To jest Niki. Niki prezentuje się tak. Niki. To jest Dakota. Pamiętacie ją? Znaczy, wiecie, jak, jak znacie Wewi, to znacie ją. Justin, jak oglądacie Wewi, to ją znacie. Jego. O Boże. Nie. Ja nie chcę, żeby długo się ładowało, bo jak będzie dziesięciominutowe, ładuje się godzinę, więc nie chcę, żeby to tak było. Makamada. Zamieniłam Hakamadę w Makamadę. Zorza. Jak oglądacie kogoś, to znacie Zorzę. Aparosa. Hmm. Aparoska.
Daunta. Tak prezentuje Dauncia. Ale zgubiła tego konia, co wam mówiła na odcinku, Daunta się nazywa. Dilka. Znacie ją, Aleksacz. Jak ktoś ogląda. No i jakby nie zabrakło Hakusi, no bo Hakusi jest głównym moim tym. Wiem, że nie wygląda jak Hakamada, ale zawsze tak jest. Siwus, siwy, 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 siwy.
Otrzymasz, nie możesz używać pozostałych
Tak się prezentuje. Ich tą parę znacie. To jest piorun. Tak się prezentuje piorunek. To są koniki. Jakieś inne, no i to tylko tyle. Zobaczymy się za chwilę na jakimś innym odcinku, bo nie chcę za bardzo, żeby długo trwało. Widzimy się. Widzimy się zaraz.